Robisz tak, tak i tak. No i kozak. Dołączając do Discorda stworzenia serwera, link macie oczywiście w opisie, możecie pobrać wartościowe materiały dotyczące właśnie filmów, które publikuję na YouTubie. Zachęcam do skorzystania z usług, jak i pluginów, które znajdują się na stronie bmsklep.pl. Dzięki temu pomagacie rozwinąć mój kanał, jak i całą serię. 5 ostatnich subskrybentów właśnie macie na ekranie, dziękuję za te subskrypcje. Jeżeli chcecie się tutaj znaleźć, musicie w tym momencie zasubskrybować kanał. A tutaj macie 5 najszybszych komentarzy pod poprzednim odcinkiem. Zajmiemy się dzisiaj top 5 pluginami na tryb Chest PvP. Słuchajcie, jest to naprawdę ciekawe zestawienie. Te pluginy możecie użyć też na inne tryby, więc tym bardziej myślę, że jest to ciekawe. Możecie dać znać, czy znaliście te pluginy, czy też nie, albo ewentualnie jakie inne dalibyście po prostu na miejsce tych, które za chwilę zobaczycie. A teraz nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, koniecznie musicie w tym momencie zostawić łapkę, zasubskrybować kanał i dać znać w komentarzu. Zanim przejdziemy do wersji darmowych, słuchajcie, muszę Wam polecić tutaj z tego miejsca mój plugin na osiągnięcia pod ukośnik OS. Macie tutaj różne osiągnięcia, możecie sobie wyłączyć całkowicie osiągnięcia, których nie potrzebujecie, ale mniej więcej wygląda to następująco. W momencie, kiedy sobie zjemy na przykład refila, wyświetla Wam się komunikat, że wykonaliście takie osiągnięcie. Wchodzicie sobie tutaj w osiągnięcia zjedzonych koksów i możecie sobie odebrać nagrodę. Jak widzicie, wszystko ładnie działa, informacja na czacie, do pełnej konfiguracji, wszystko jest do ustawienia i ten plugin możecie sobie zakupić, słuchajcie, na stronie bmsklep.pl w zakładce tutaj autorskie pluginy. Na samej górze macie właśnie opisane dokładniejsze funkcje tego. Oprócz tego znajdują się tu też inne pluginy, które są, myślę, że warte uwagi. Pierwszym pluginem, bardzo istotnym, myślę, że najlepszym, jeżeli chodzi o cały, tak jakby można powiedzieć, trzon trybu Chest PvP, jest plugin PvPLevels. Dla tych, którzy nie znają, jak widzicie, macie od wersji 1.8 do 1.16 i generalnie plugin dodaje Wam nagrody za zabójstwa, levele, expa, podpięcie pod bazę danych, system cały właśnie tego levelowania, wszystko pięknie, ładnie w rozbudowanej konfiguracji, killstreak, topki, wszystko, co jest potrzebne, macie tak jakby w tym jednym pluginie. Oprócz tego macie różne placeholdery, którymi możecie sobie zrobić na przykład topkę na scoreboardzie, na tabie, możecie sobie zrobić topkę w hologramach, jak tam tylko chcecie. Plugin ma API, tak jak widzicie, więc można też dla deweloperów, dla techników jest to przydatne, żeby ten plugin sobie rozbudować o własne opcje. No i generalnie jest to naprawdę mega, mega rozbudowana, fajna rzecz. Taka, no podstawa, myślę, że Chest PvP. Drugim pluginem, który oczywiście jest taki niezbędny na serwerach Chest PvP, są gildie, czyli można tutaj użyć FunnyGuildsów, jeżeli chodzi o taki darmowy plugin. Ten plugin można przerobić w taki sposób, że nie będzie zakładał regionów, można to użyć właśnie pod tryb Chest PvP, można sobie przerobić ładnie tab właśnie pod tryb Chest PvP, zmienić na przykład z punktów na ilość zabójstw, można z tym pluginem zrobić praktycznie wszystko. I tutaj mam jeszcze dla Was alternatywną wersję premium, jeżeli ktoś chce wydać troszkę pieniążków. Jest to też dość ciekawy plugin właśnie na gildię.
Kosztuje około ilu? 35 zł, 40? Jest to bardzo mało za taką rozbudowaną rzecz. Jak widzicie, jest to w takich fajnych GUI, ładnie kolorystycznie to wszystko wygląda. Możecie sobie prześledzić właśnie wszystkie linki, będziecie mieć na pewno w opisie, więc to taka wersja jeszcze przy okazji premium, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Mamy trzeci plugin, przy którym troszeczkę się zatrzymamy. Słuchajcie, jest to plugin OldCombatMechanics. Ten plugin dodaje na wszystkie wersje powyżej 1.8, czyli tam, gdzie już jest zmienione PvP, stary tak jakby tryb właśnie tego PvP. A teraz jeżeli wiecie, czy też nie, odbiega się już powoli, nie robi się już serwerów na wersjach 1.8 ze względu na to, że to jest totalnie niewydajne. Poleca się tutaj bardziej zrobić silnik na 1.16.5 Purpura albo Airplane Purpur jest jeszcze bardziej wydajny. I właśnie, jeżeli chcecie serwer PvP ze starym sposobem PvP, bez tego cooldownu, który jest, to właśnie to wgrać. Oprócz tego via version, via backwards, via rewind i słuchajcie, normalnie gracze wejdą od 1.8 do 1.16.5 i PvP będzie tak jak na 1.8.8 i to się o wiele bardziej teraz poleca, więc jeżeli chcecie PvP mieć normalny na wyższych wersjach, to właśnie ten plugin jest ideolo. Piątym pluginem jest dość ciekawa rzecz, którą możecie sobie przy okazji użyć na lobby, na jakichś innych serwerach, jeżeli potrzebujecie i macie dość daleko spawn od innych rzeczy. Jest to Custom Jump Pads, słuchajcie. Ja już Wam za chwilę pokażę, jak to wygląda. Dodaję możliwość ustawienia takich płytek naciskowych, które wybijają graczy. I za chwilę powiem, dlaczego coś takiego jest dość ważne na serwerach chestpvp. Jak widzicie, plugin działa od wersji 1.8 do 1.17, więc macie to na wszystkie wersje. Wygląda to następująco, że w momencie, kiedy wchodzicie na płytkę naciskową, jesteście wybijani po prostu w górę i do przodu i tą prędkość, w sensie tą moc wybijania możecie sobie ustawić. Tak samo możecie w tym pluginie sobie ustawić, jak bardzo do góry macie być wybijani. Jest to po to, bo nie wiem, czy wiecie, ale na serwerach chestpvp coraz częściej robi się spawny w powietrzu. Po to, aby gracze nie bugowali się tak jakby na sam spawn, więc te serwery bardziej rozbudowane i jakby doświadczone, jeżeli chodzi o serwery, o tryby chestpvp, wiedzą, że w ten sposób się robi i po to to jest, więc te płytki naciskowe są po prostu rzeczą, którą musicie mieć, jeżeli właśnie też planujecie taki spawn w powietrzu. A oprócz tego możecie sobie to użyć na przykład na jakimś serwerze lobby, czy też innych trybach, jeżeli potrzebujecie też takie właśnie naciskowe płytki. I ostatnim bardzo ciekawym pluginem jest Endercontainers. Słuchajcie, od wersji 1.8 do 1.16 jest to dość mało popularna rzecz. Ja też staram się odgrzebywać i pokazywać wam takie mniej popularne, których i tak jakby ja też staram się nie powtarzać między tymi odcinkami top 5, żeby nie pokazywać tego samego na każdym. Więc to jest plugin, który możecie użyć sobie na Skyblocka, na Megadropa, na Survival, gdzie tylko chcecie. I ten plugin może wam zastąpić na przykład magazyny, które za dawnych czasów były fizycznie postawione, trzeba było to Kliknąć tabliczkę i tak dalej. Teraz troszeczkę wszystko idzie do przodu, więc ten plugin jest jak najbardziej godny polecenia. Dodaje on wam właśnie jakby powiększanie ender chestów, możecie aż odblokować na przykład 27 ender chestów w ender chestie, czyli tak jakby taki magazyn możecie ustawić na przykład VIP-om, ileś tam odblokowanych graczom, ileś tam możecie ustawić, żeby właśnie można było odblokować za jakieś pieniądze, możecie podpiąć wszystko pod bazę danych, więc jak najbardziej to wydajnie, fajnie działa, więc jest to też mega fajne, godne polecenia, po prostu godny polecenia plugin.